Cześć, witamy w najnowszym odcinku betshow. W dzisiejszym programie Apoloniusz Tajner ocenia szanse naszych sportowców przed Mistrzostwami Świata w Val di Fiemme, wywiad z Marcinem Nohuckim oraz podsumowanie Mistrzostw Świata w biatlonie. Właśnie rozpoczęła się najważniejsza w tym sezonie impreza w narciarstwie klasycznym. Kto z naszych reprezentantów ma największe szanse na medal? Zapytaliśmy o to prezesa Polskiego Związku Narciarskiego Apoloniusza Tajnera.
Panie prezesie, teraz ruszają Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym w Val di Fiemme. Jakie ma pan oczekiwania względem naszych zawodników jako prezes związku?
Oczekiwania na pewno wszyscy mają, bo, bo wyniki naszych zawodników jednak są widoczne i mam na myśli oczywiście skoki narciarskie Justyny Kowalczyk, ale również mam nadzieję na dobry występ sztafety. Tutaj nasze dziewczyny trenują troszkę w ukryciu, ale takie zadanie dostał jeszcze jesienią trener Hudacz, że ma przygotować dziewczyny na start w sztafecie w Mistrzostwach Świata. To jest jedyna szansa, żeby te dziewczyny się mogły pokazać. Tutaj nie było zamierzenia takiego, żeby jeździć po pucharach świata i szukać możliwości zdobycia jakiegoś punkciku, tylko po prostu solidnie przygotować się do sztafety, gdzie wraz z Justyną Kowalczyk oceniam szansę tej sztafety w przedziale trzy do sześciu, więc naprawdę uważam, że tam są realne szanse, a już niedługo się to wszystko zweryfikuje. Nasi skoczkowie wiadomo, że mają szan-, myślę, że mają szansę w, i w obydwu konkursach indywidualnych i w konkursie drużynowym. W indywidualnym mam na myśli Kamila Stocha, ale ponieważ do czołowej dziesiątki dość często wskakiwali i Maciej Kot, i Piotr Żyła, to kto wie, czy tam jakieś niespodzianki nie było. Nie, nie będzie, <coughs> nie będzie. Chociaż naj, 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 tak po cichutku i, i liczę na Dawida Kubackiego, bo myślę, że te skocznie przy tylnych ruchach powietrza wieczorem będą konkursy. Dawid Kubacki, który skacze takim wysokim torem lotu, myślę, że ten, ta technika sprzyja dobremu skakaniu na tego rodzaju skoczni, a poza tym jest w dobrej formie, więc kto wie, czy i on nie sprawi jakiejś niespodzianki. No i drużyna w tym zestawieniu, czy zestawieniu Czterech zawodników spośród sześciu, którzy tam pojechali, uważam, że Kruczek będzie miał szansę wybrać tych czterech najlepiej dysponowanych i, i ta drużyna no, no w końcu skutecznie zawalczy o medal. Takie są moje oczekiwania. Na, na koniec zostawiłem sobie Justynę Kowalczyk i myślę, że ona w, bieg, w czterech biegach indywidualnych, w każdym z nich ma szanse medalowe. O sztafecie już mówiłem, ale być może zdecyduje się trener Wiedertelny z Justyną wystawić ją również w sprincie, tym parami. I, i, ale to już na samych mistrzostwach. To musimy też rozpoznać formę pozostałych zawodniczek, czy jest tam zawodniczka, która jest na tyle dobra, żeby wraz z Justyną też mogły zawalczyć skutecznie o wysokie miejsce.
Dzisiaj dość nietypowo, wywiad z artystą alternatywnym, który nie boi się w swoich tekstach wygłaszać kontrowersyjnych poglądów. Czy podobne przemyślenia ma na tematy sportowe? Zapraszamy na wywiad z Marcinem Nohuckim, wokalistą kapeli W H E.
Fryderyki, Fryderyki, dużo ściemy w rytm muzyki. Ciężki myśli dla krawatów. Ja dziękuję, co ty na to?
Witam serdecznie. Naszym gościem jest Marcin Bzyk Nohucki,
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panie redaktorze, witam serdecznie.
artysta, kibic i tak dalej, i tak dalej. Tu...
Artysta, sympatyk.
O, rusza nasza piłkarska ekstraklasa.
Mhm, tylko że ja niestety nie mam w Ekstraklasie drużyny, której tak mogę kibicować z czystym sercem.
Bo ty kibicujesz
Ja kibicuję Cracovii, niestety gramy w pierwszej lidze.
po papiesku, tak.
Tak, po papiesku i, i tak dalej.
A jaka piosenka pasuje według ciebie na hymn ekstraklasy?
Mm. Oj, teraz zaskoczyłeś mnie. To...
Może coś z twoich?
<laughs> Miłości nie ma chyba. <laughs> Ekstraklasa, no jest jak jest. No, każdy, kto śledzi rozgrywki piłkarskie, wie, jak to wygląda. W tym sezonie podobno jest pierwszy raz, pierwszy raz od kilku lat taka sytuacja, że mniej piłkarzy nas wzmocniło z innych lig i w ogóle ze świata i tak dalej, i tak dalej, więc podobno jest, będzie gorzej niż było na jesieni, czyli poziom ma być jeszcze słabszy, więc myślę, że może być jeszcze dużo gorzej, jeżeli w Polsce piłka nożna się nie sprofesjonalizuje przez taką naprawdę porządną profesjonalizację, to z roku na rok myślę, że będzie coraz gorzej i nie nastawiajmy się na to, że będziemy odnosili sukcesy jako reprezentacja w Mistrzostwach Europy, w Mistrzostwach Świata, bo ktoś powinien tam zaprowadzić tak zwany porządek i tak dalej, i tak dalej.
A może być jeszcze gorzej?
No więc to jest dosyć...
Dobra, zostajesz prezesem P Z P N u. Pierwsze trzy decyzje.
Współczuję Bońkowi, naprawdę serdecznie mu współczuję, bo to nie jest, według mnie to nie jest głupi facet i to jest odpowiednia osoba na, na miejscu tego prezesa, tylko wiesz, no, sam prezes niewiele może, nawet jeżeli sobie dobierze tam dziesięciu czy piętnastu współpracowników.
No to pierwsze trzy decyzje, które powinien podjąć, żeby uzdrowić polską piłkę, albo gdybyś ty był prezesem.
Pierwszy... Ja, <laughs> jeżeli ja bym był prezesem, to na pewno bym odchudził cały ten P Z P N, bo wydaje mi się, że stowarzyszenie mogłoby dużo efektywniej działać, jeżeli mniej ludzi tam podnosiłoby ręce i tak dalej, i tak dalej, więc tu wydaje mi się leży główny problem.
Drugą rzeczą, którą bym zrobił, to na pewno starałbym się wymóc na Sejmie to, żeby firmy bukmacherskie mogły sponsorować jakby kluby, rozgrywki i tak dalej, i tak dalej, bo oni łożą poważne pieniądze na, na futbol i to mogłoby być jakimś rozwiązaniem, chociażby patrząc na tą pierwszą ligę, w której gra teraz Cracovia, to nie ma tam sponsora tytularnego. I oni gdzieś tam jakieś te pieniądze ładowali w tą ligę. My dzięki Bogu mamy tak, że, że Cracovia jakby ma bogatego sponsora i jakiś poziom jest utrzymany tego wszystkiego, ale są też mniejsze kluby, nie tak bardzo zamożne, no i tam jest dramat. No. Jak, jako dziennikarz na pewno się orientujesz w sytuacji Polonii Bytom, L K S-u i tak dalej, i tak dalej. Oni tam po prostu ledwo żyją, stąd jeżeli byłby jakiś sponsor, sponsor tytularny, no to chociaż część pieniędzy tam do nich by trafiała, więc jako prezes P Z P N-u Boniek powinien już naciskać, nie wiem, czy na Sejm, czy na ministra sportu, no kogoś, kto mógłby taką, taką inicjatywę ustawodawczą złożyć.
Mhm. A ty myślisz, że już jest wszystko ustawione do końca? Ustawione oczywiście w cudzysłowie, bo czy wszystko już jest jasne?
W sensie, jeżeli chodzi...
Legia mistrz...
Nie, nie, powiem Ci o górę to nie byłbym taki pewny, natomiast jeżeli chodzi o dolne rejestry tabeli, to tam chyba już jest wszystko jasne, bo...
Jako kibic Cracovii zaraz powiesz, że Wisła, ale Wisła ma dwóch <laughs> poważnych kandydatów do spadku, czyli G K S Bełchatów.
Tak, i Podbeskidzie.
No właśnie.
Myślę, że te dwie ekipy, no, z całym szacunkiem jakby dla kibiców, którzy tam na pewno bardzo by chcieli, żeby się te kluby utrzymały w Ekstraklasie, to jednak ich los jest przesądzony, chociaż patrząc na, na tutaj nasze podwórko, to my mieliśmy też taką sytuację w Krakowie, że mieliśmy dziewięć punktów chyba po, po, po rundzie jesiennej, potem przycisnęli, mówiąc kolokwialnie, no i okazało się, że, że w rundzie rewanżowej odrobiliśmy te punkty i że
Ha, wiesz za jakie premie oni grali?
wiem, no podobno dwa miliony zostały tam położone na stole, więc mój drogi, za takie pieniądze to ja w tym stanie jak teraz jestem, też bym się utrzymał w tej ekstraklasie, no więc no, pieniądze robią dużo w tym, w tym sporcie.
Marcin Bzyk Nohucki, wokalista zespołu W H E, krakowski artysta. Bardzo dziękuję za rozmowę.
No. Serdecznie dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Do widzenia, panie redaktorze.
Dzięki wielkie.
Niedawno zakończyły się Mistrzostwa Świata w biatlonie. Naszym zawodniczkom udało się zdobyć dwa medale. O podsumowanie tej imprezy poprosiliśmy sędziego biatlonu Wojciecha Gałuzę.
Mistrzostwa Świata w Nowym Meście na Morawach na pewno nie były takie złe, jak to opisują nasze media. Co prawda przez, przez ostatnie miejsce naszych biatlonistów, męskiej, męskiej sztafety przede wszystkim, um, mógł troszkę to nastawienie potwierdzić, jednak e, obiektywnie patrząc, dwa medale dla naszych dziewczyn, e, Krystyny Pałki oraz Moniki Hojnisz, są dużym sukcesem. Mężczyźni mimo przedostatniego miejsca na sztafecie w Nowym Meście zachowali swój limit olimpijski, dlatego będą mogli wystąpić również na igrzyskach przyszłorocznych w Soczi, co jest mimo wszystko również dużym sukcesem. Dlaczego mężczyźni wystartowali tak słabo w tych zawodach? Przede wszystkim jest to wina obcięcia budżetu na biathlon w, w najbliższych latach, przez co, przez co całe pieniądze, jeżeli chodzi o nasz związek, przeszły w tym momencie na drużynę kobiecą, która odnosi zdecydowanie większe sukcesy, co również potwierdzają zawody w Nowym, w Nowym Meście. Doskonałym świadectwem naszej, naszej dobrej postawy na zawodach w Nowym Meście jest fakt, że w klasyfikacji medalowej zajęliśmy ex aequo piąte miejsce wraz z Niemcami i Rosjanami, co jest bardzo dobrym wynikiem, patrząc na poprzednie występy naszych biatlonistów, zarówno w tym sezonie, jak i w sezonach poprzednich. Rokuje to również dobrze na przyszłość, szczególnie że w przyszłym roku mamy igrzyska w Soczi, dlatego myślę, że nasze zawodniczki będą miały, mają jeszcze dużo czasu, żeby pokazać się z jak najlepszej strony i trenować, trenować na te igrzyska jak najlepiej potrafią.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu betshow. Ze swojej strony życzymy samych wygranych, bo ciekawych wydarzeń sportowych w ten weekend nie brakuje. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia za tydzień.